Nareszcie ci, którzy czekali na piłkę klubową, doczekali się. dwudziestego szóstego grudnia w Boxing Day standardowo i świątecznie powróciła piłkarska Premier League. I jako że jest to na razie jedyna z czterech lig topowych, które omawiam, a która powróciła do grania, to dzisiejsze podsumowanie piłkarskiego tygodnia będzie się skupiało tylko i wyłącznie właśnie na lidze angielskiej. Cześć, z tej strony Andrzej z FootZone Channel i jedziemy z podsumowaniem. Być może nie było to najbardziej bramkostrzelne Boxing Day w historii, patrzcie, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, jednak mimo wszystko po tym powrocie spowodowanym miesięczną ponad przerwą mundialową, zawodnicy wyglądali dobrze. Tempo było szybkie, było sporo bramek, było sporo naprawdę dobrej gry. No i ostatecznie rzecz biorąc, musimy sobie powiedzieć, jakie te rezultaty właśnie padły w kolejce numer siedemnaście. Brentford kontra Tottenham, pierwsze spotkanie po tej całej przerwie reprezentacyjnej, remis dwa do dwóch. I Tottenham tak naprawdę rzutem na taśmę tylko sobie wywalczył tutaj punkcik. Southampton przegrywał u siebie z Brighton jeden do trzech, Crystal Palace ulega u siebie zero do trzech, Fulham za to Everton przegrywa u siebie z Wolverhampton prowadzonym od kilku tygodni przez, czy trenowanym od kilku tygodni, a prowadzonym po raz pierwszy przez Julena Lopeteguiego, czyli byłego szkoleniowca Sewilli. Leicester kontra Newcastle, tutaj zero do trzech wygrywają Sroki. Aston Villa kontra Liverpool jeden do trzech, to będzie pierwszy mecz, który omówimy sobie dokładniej. Arsenal kontra West Ham trzy do jednego. Chelsea pokonuje dwa do zera Bournemouth, za to trzy do zera Nottingham ulega w meczu wyjazdowym Manchesterowi United. A na zakończenie wczoraj wieczorem, czy w momencie, kiedy wy będziecie ten odcinek oglądali przedwczoraj wieczorem, Leeds United przegrało u siebie jeden do trzech z Manchesterem City. I jak przedstawia się przez to sytuacja w tabeli? Arsenal oczywiście utrzymuje się na miejscu pierwszym, już teraz czterdzieści punktów na ich koncie, za to za nimi cały czas znajduje się Manchester City oraz Newcastle. Tottenham przez tę kolejną wpadkę tym razem już do Srok traci trzy punkciki i musi uważać na Manchester United, które jest za nimi już tylko o jedno oczko. Wspomniane United miejsce piąte, szósty Liverpool, siódme Brighton, zaraz za strefą europejskich pucharów na ten moment jest londyńska Chelsea, a Fulham też utrzymuje niezłe tempo i miejsce dziewiąte w tym momencie. Jeśli popatrzymy już sobie na dół tabeli, za to tutaj mamy przetasowania. Na ostatnie miejsce spada Southampton, które ma w tym momencie najmniej punktów, bo tylko dwanaście. Wolverhampton dzięki temu zwycięstwu pierwszemu z kadencji Lopeteguiego przeskakuje z miejsca dwudziestego na osiemnaste i ma już tylko jeden punkcik straty do znajdującego się zaraz nad strefą spadkową duetu West Ham oraz Everton.
Nottingham Forest w tym momencie miejsce dziewiętnaste. Poza tym jakichś specjalnych ruchów już jeśli chodzi o środek tabeli nawet nie mieliśmy względem kolejki sprzed mundialu. I przechodząc już do samych tych spotkań, ja sobie wyselekcjonowałem trzy mecze, które obejrzałem na żywo, czyli właśnie Liverpool, Arsenal, a także Manchester City. I zaczynamy chronologicznie od Liverpoolu grającego, tym razem na wyjeździe w Birmingham przeciwko Aston Villa. Ostatnio dosyć sporo pojawiało się informacji o tym, że Unai Emery nie życzy sobie już w klubie Emiliano Martineza, który, no dobrze kojarzycie, jak świętował zdobycie Mistrzostwa Świata i Złotej Rękawicy, ta rękawica udająca jego genitalia, e, oczywiście w wielkim błysku fleszy, dodatkowo tam naśmiewanie się z Kyliana Mbappé czy Aurelien Tchouameniego. Nie wydaje mi się, że mimo wszystko to był powód, dla którego nie zagrał on w tym meczu. To był powrót po zaledwie jednej, dwóch jednostkach treningowych. W bramce zagrał Robin Olsen. Za to jeśli chodzi o Liverpool, tutaj zdecydowanie dłuższa lista nieobecnych, bo brakowało w tym meczu Luisa Diaza, Roberto Firmino, Diogo Joty, Konate, Milnera czy Curtisa Jonesa, więc już jest, mamy naprawdę spore braki kadrowe, jeśli chodzi o Liverpoolczyków. Dodatkowo, jeśli chodzi jeszcze o składy, to tutaj w ekipie z Birmingham niestety tylko na ławce rezerwowych standardowo Janek Bednarek, ale razem z nim drugi z naszych reprezentantów, czyli Matty Cash, tym razem na prawej obronie zagrał Ashley Young. Jeśli chodzi za to o samą grę w tym meczu, bo myślę, że to tak by można było podzielić sobie na takie dwie fazy. Faza pierwszej połowy to jest jednak Liverpool, który dociska mocno śrubę Aston Villa, gra naprawdę przyzwoicie, choć nie idealnie, ale szybko otworzony worek z bramkami, przerzut od Trenta Alexandra-Arnolda do Robertsona, ten wystawia piłkę Salahowi i mamy jeden do zera. Naprawdę szybko to zdobyte prowadzenie. Do tego jeszcze przed zmianą stron Virgil van Dijk otrzymuje tym razem podanie od Salaha, uderza mocno lewą nogą, mamy już dwa do zera. Ale mimo wszystko, jeśli ja bym miał kogoś tutaj zganić, jeśli chodzi o Liverpool, to zdecydowanie jest to para Trent Alexander-Arnold, który znowu nie dawał sobie rady w defensywie i raz za razem był objeżdżany przez zawodników Aston Villa. Na całe jego szczęście tak naprawdę skończyło się tylko na jednej bramce straconej. Z drugiej strony, jeśli chodzi o atak, to tutaj Darwin Núñez po tym meczu, no myślę, że spokojnie hat-tricka mógłby skompletować, ale tyle, ile on sytuacji pomarnował i to naprawdę dwie setki i dwie do tego jeszcze takie bardzo dobre okazje. Ja się aż naprawdę zastanawiam nad tym, dlaczego on ma taką blokadę. Były, była taka sytuacja jeszcze w pierwszej połowie, kiedy została mu wystawiona piłka z powietrza, źle zagrana przez zawodnika Aston Villa i on mógł tę piłkę jeszcze sobie zgasić, przyjąć, minąć wychodzącego bramkarza, a on zdecydował się na uderzenie z pierwszej piłki, co ostatecznie też przełożyło się na to, że Olsen, który wysoko wyszedł z bramki, te, to uderzenie wybronił. Druga część gry niestety już dla Liverpoolu tak dobra nie była. W pewnym momencie ja miałem wrażenie, że to już jest oblężenie Częstochowy. Liverpool był zepchnięty bardzo nisko. Ten blok defensywny tak naprawdę tyłkiem już zarył we własnym polu karnym i raz za razem oni byli ostrzeliwani różnymi wrzutkami, czy to z lewej, czy z prawej strony boiska. Świetnie zbierał piłki w środku pola Douglas Luiz. Brazylijczyk czyścił jak odkurzacz, co tylko się tam pojawiało w strefie środkowej i automatem rozrzucał piłki do prawej bądź do lewej strony. Tylko że Aston Villa też miała ten sam problem, który posiadała ekipa Liverpoolu tego samego dnia, a mianowicie ich napastnik także, jeśli chodzi o wykorzystywanie sytuacji podbramkowych, zachowywał się fatalnie. Leon Bailey, czyli Jamajczyk występujący od pewnego czasu w Aston Villa, wcześniej w Bayerze Leverkusen, dwa razy, raz w pierwszej połowie, raz w drugiej połowie miał piłkę wystawioną idealnie na tacy, a on ani razu nie trafił piłki czysto, przez to leciały takie farfocle, a okazje ku temu były niesamowite i były, wydaje mi się, dosyć proste dla zawodnika tego kalibru, jednak chyba w tym przypadku troszeczkę nam się Leon Bailey spalił. Mimo wszystko jednak Aston Villa wbiła bramkę kontaktową, dośrodkowanie właśnie Douglasa Luiza z drugiej linii na wchodzącego Oliego Watkinsa. Ten mocnym uderzeniem i bardzo precyzyjnym głową pokonuje Alissona Beckera. Zresztą Watkins jeszcze w pierwszej połowie próbował na szczupaka pokonać Brazylijczyka, wtedy jednak uderzył wprost w niego. Tym razem zdecydowanie lepsza próba i jak najbardziej zasłużone trafienie kontaktowe dla Aston Villa, które wydawało mi się, że spowoduje, że jednak Aston Villa pójdzie za ciosem i strzeli tego drugiego gola. Oczywiście te pierwsze dwie trzy minuty jeszcze po zdobyciu bramki na to zdecydowanie wskazywały, ale wtedy Jurgen Klopp zdecydował się na bardzo mądre posunięcie. Otóż jeśli chodzi o środek pola Liverpoolu, to w tym meczu od pierwszej minuty wyszedł tercet Fabinho, Henderson oraz Thiago. Mimo wszystko nie działało to tak jak trzeba w tej drugiej połowie, dlatego Jurgen Klopp zdecydował się dodać jeszcze jednego pomocnika środkowego kosztem Alexa Oxlade'a-Chamberlaina, którego zastąpił um, Naby Keita. Do tego też pojawił się Harvey Elliott, także tutaj już został ten środek pola zdecydowanie zaryglowany. I jakby tego było mało, na boisku pojawił się także młodziutki Hiszpan Bajcetic, który, jak się okazało, wpisał się na listę strzelców i tym razem akurat można pochwalić Darwina Nuneza za walkę do końca, za to Robina Olsena zganić za niepotrzebną interwencję. Urugwajczyk wyszedł do piłki, już wyrzucony tak naprawdę do linii końcowej, wbijał ją na siłę. Robin Olsen mógł ją zostawić, ponieważ nikogo nie było z Liverpoolu w tej przestrzeni pola karnego, jednak on tę piłkę wypiąstkował przed siebie. Ta futbolówka trafiła właśnie pod nogi Bajceticia, który ładnie przełożył jednego rywala i uderzył między nogami drugiego, jeśli dobrze pamiętam, Tyrona Mingsa, dzięki czemu Liverpool już sobie ustawił ten mecz całkowicie do końca. Skończyło się tym rezultatem trzy do jednego, a Bajcetic Zdecydowanie w tych kilkunastu minutach czy kilkudziesięciu, które zaprezentował, pokazał Jurgenowi Kloppowi, że można na niego liczyć także w dłuższej perspektywie, nawet kiedy ci zawodnicy środka pola oraz ataku wrócą już do dyspozycji i będą zdrowi. To jest kolejna alternatywa dla Jurgena, który, jak dobrze już wiemy, jeszcze sprzed tej przerwy reprezentacyjnej na mundial mówił, że jednak jeśli chodzi o środek pola, to troszeczkę tutaj przespał i wzmocnienia tam są jak najbardziej potrzebne. I myślę, że to jest chyba tyle tutaj, jeśli chodzi o to spotkanie. Liverpool, jeden z lepszych występów, wydaje mi się, w tym sezonie, mimo tych takich dwudziestu minut, w których byli mocno zepchnięci do defensywy. Gdyby tak to wyglądało za każdym razem, to na pewno w tym momencie nie drżeliby o to, czy znajdą się ostatecznie w strefie Ligi Mistrzów na koniec sezonu. W tym momencie pięć punktów straty do czwartego Tottenhamu, a jest jeszcze Manchester United, który w tym momencie jest zdecydowanie bliżej tego miejsca dającego awans do Ligi Mistrzów. A nam zostaje teraz przeskoczyć do meczu lidera, który miał troszeczkę pod górkę w pierwszej części gry. Kanonierzy podejmowali u siebie ekipę West Hamu United prowadzoną przez Davida Moyesa. Moyes w przeszłości oczywiście potrafił pokazać Arsenalowi, gdzie raki zimują, czy to jako szkoleniowiec Evertonu, czy to jako szkoleniowiec już West Hamu. Jednak tym razem do tego ostatecznie nie doszło, mimo że pierwsza połowa mogła wskazywać na to, że skończyć się może takim farciarskim jeden do zera dla gości. Bramka strzelona z rzutu karnego po podwójnym błędzie Williama Saliby. Jednak ten błąd też się wziął z tego, jaki problem w tym meczu posiadał Arsenal, a mianowicie na lewej obronie tym razem nie występował Oleksandr Zinchenko, a Kieran Tierney. I zawodnicy West Hamu zauważyli, że to właśnie tym korytarzem będzie najłatwiej budować swoje ataki i właśnie prawa strona gości była tą, która była zdecydowanie bardziej aktywna. No i z tego wziął się błąd. Błąd Williama Saliby, który złamał linię spalonego właśnie w parze z Tierneyem, potem sfaulował już wchodzącego w pole karne Jarroda Bowena. Faul w kategorii soft, ale jednak faul. No i sędziemu nie zostało nic innego jak wskazanie na wapno, a jedenastkę wykorzystał celnym strzałem Benrahma. No i właśnie, Arsenal grał w taki sposób, jaki nas do tego przyzwyczaił w tym sezonie. Oczywiście mieli dużo więcej piłki, to oni budowali grę, oni grali atakiem pozycyjnym głównie. Jednak mimo wszystko miałem wrażenie w tych pierwszych czterdziestu pięciu minutach, że było to troszeczkę zbyt wolne. Nieraz brakowało tego podania na jeden kontakt, zamiast tego zawodnicy jeszcze sobie przyjmowali, poprawiali futbolówkę. Te zagrania niby rozciągające linie obronne rywala, ale też troszkę zbyt anemiczne, przez co rywal zdążył się ustawiać. I ta pierwsza połowa, można powiedzieć, że tak y, minęła właśnie pod takim obrazem, obrazem optycznej dominacji Arsenalu, lecz to jednak nie przekładało się na bramki. Ta zmiana nastąpiła dopiero po zmianie stron i trzeba przyznać, że nastąpiła ona szybko. W pięćdziesiątej trzeciej minucie Saka wykorzystuje, no, powiedzmy, strzał Martina Ødegaarda, zdecydowanie najlepszego zawodnika tego spotkania. To, co on wyczyniał w drugiej połowie tego meczu, a nawet także jeszcze w pierwszej, mimo że to jeszcze nie był ten poziom, to zasługuje na wielkie brawa. Norweg w tej kolejce wydaje mi się, że jeden z najlepszych indywidualnych występów w ogóle w całej serii gier. Ta ruleta, którą wykonał pod koniec meczu, minięcie dwóch rywali jednym zwodem. Coś po prostu niesamowitego. Te wszystkie ciasteczka, które posyłał Martin Ødegaard, myślę, że Leo Messi ze swoich najlepszych czasów by tego się na pewno nie powstydził. Zagrania naprawdę w takim stylu, albo troszeczkę przypominające Mesuta Özila z lat gry w Realu Madryt, jednak nie w Arsenalu, bo w Arsenalu Mesut Özil już nie nawiązywał aż tak dobrze do tego okresu ze stolicy Hiszpanii. Strzał Martina Ødegaarda niecelny, ale trafia pod nogi akurat wpadającego w pole karne Bukayo Saki. Ten no, już bramkarz leżał, więc zostało mu tylko wpakować futbolówkę do pustej bramki. Oczywiście wyrównanie jeden do jednego i wtedy ta maszyna już się naoliwiła do samego końca i Arsenal ruszył z kopyta. Kilka minut później mamy dwa do jednego. Tym razem błąd niestety popełnił nasz rodak, czyli Łukasz Fabiański, który nie do końca przykrył krótki słupek i wykorzystał to bardzo mocnym uderzeniem Gabriel Martinelli. Na dodatek występujący za Gabriela Jezusa, ciągle kontuzjowanego w tym meczu Eddie Nketiah, wykorzystał swoją szansę i to on podwyższył i ostatecznie ustalił wynik tego spotkania na trzy do jednego. Swoją drogą, jeśli mówimy o Eddie Nketiahu, naprawdę dobry występ, mimo że pierwsza połowa, miałem wrażenie, troszeczkę był jak to ciało obce, ale wiele tych aspektów jeszcze nie było wtedy dotartych w ekipie Arsenalu. Do tego też trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, że West Ham po zmianie stron nie zaprezentował niczego. Arsenal zagrał perfekcyjną drugą połowę. West Ham tak naprawdę miał okazję chyba w dziewięćdziesiątej drugiej minucie, kiedy Pablo Fornals zdecydował się na uderzenie z dystansu, ale fenomenalnie wybronił to e, Ramsdale. Poza tym tak naprawdę ciężko mi jest cokolwiek sobie takiego przypomnieć. I ostatecznie Arsenal, tak jak już mówiłem na początku materiału, w tym momencie czterdzieści punktów. Jestem naprawdę ciekaw tego, czy oni utrzymają tę serię i jednak wydaje mi się, że jeszcze ktoś przyjdzie do wzmocnienia linii ofensywnej. Być może Mykhailo Mudryk z Szachtara, ponieważ mówi się o tym, że już złożona została kolejna oferta za tego młodego Ukraińca. Wtedy też mógłby Martinelli na zmianę grać z Eddiem Nketiahem na szpicy, ponieważ Martinelli może także na tej pozycji występować.
A na Gabriela Jesusa będzie trzeba jeszcze poczekać kilka miesięcy, być może marzec, być może kwiecień, a Arsenal będzie grał tak naprawdę co trzy dni, dlatego wszystkie ręce tutaj na pokład są jak najbardziej potrzebne. Nawet ten Elneny, który pojawił się dosłownie na dwadzieścia sekund, nie robił z tego problemu żadnych chimerów, pokazał, że szatnia jest zjednoczona i dążą w jednym konkretnym celu, co najmniej z powrotem znaleźć się w Lidze Mistrzów, a najlepiej jeszcze przy okazji zdobyć mistrzostwo kraju. No i na zakończenie jeszcze jedno spotkanie, które chciałbym tutaj nieco szerzej poruszyć, czyli spotkanie kończące tę serię spotkań Leeds kontra Manchester City. Powrót dosyć sentymentalny dla Erlinga Haalanda, ponieważ jego ojciec grał właśnie w ekipie Leeds lata temu, jednak dla samego Erlinga to pierwszy występ właśnie na The Carrow Road. Jeśli chodzi o samo spotkanie, to tutaj Manchester troszeczkę zrobił roszad ze względu na powrót niektórych zawodników dopiero co z reprezentacji. Phil Foden chociażby tylko na ławce rezerwowych, skrzydła stanowili Jack Grealish oraz Riyad Mahrez. I jeśli chodzi o pierwszego z nich, to pierwsza połowa to była istna katastrofa w wykonaniu Jacka Grealisha. Wystawiał mu piłkę za piłką idealne Kevin De Bruyne. Strzał Panu Bogu w okno, nie wiem, z dziesięć piętnaście metrów nad bramką, spokojnie. Później kolejna sytuacja, podobne wykończenie, rzut wolny, też niedobrze. Jack Grealish naprawdę słabiutko grał w tym meczu, aż do momentu, kiedy zaliczył asystę przy bramce Erlinga Haalanda, ale zanim do tego doszło, to Manchester, jako że oni oczywiście bili głową w mur, za to Leeds tak naprawdę pierwszą taką sytuację, którą sobie przypominam, kiedy cokolwiek oni stworzyli pod polem karnym Manchesteru, to było wejście w pole karne Gnonto, ale też nie zakończone nawet celnym strzałem. City w czterdziestej piątej minucie, a dokładniej w pierwszej minucie doliczonego czasu gry tej pierwszej części spotkania zdobyli bramkę. Rodriemu dosyć szczęśliwie piłka trafia pod nogi. On też tak no, odruchowo uderza i futbolówka wpada do siatki. Meslier nie miał tam nic do powiedzenia. Był naprawdę dobrze zatrudniony w tym meczu młody Francuz, ale nie był w stanie wszystkiego wyciągać, a w szczególności kiedy już w drugiej części gry Grealish zaczął wreszcie celnie dogrywać, za to do gry wkroczył przy okazji Erling Haaland. dziewiętnasta i dwudziesta bramka Norwega już w tym sezonie Premier League, a przypominam, Manchester City ma za sobą dopiero czternaście meczów rozegranych. To jest monstrualny wynik i ja sobie nie przypominam, żeby jakikolwiek zawodnik miał aż tak dobry współczynnik strzelonych bramek w Premier League. Dwa ładne wystawienia piłki przez właśnie Jacka Grealisha. Choć sam znowu w drugiej połowie miał jeszcze okazję do strzelenia bramki, tam znowu szczęścia zabrakło. Był taki fragment, powiedzmy dziesięciominutowy w tej drugiej części gry, kiedy to Leeds miało swoje okazje na strzelenie bramki. Zresztą udało się im jedną wpakować. Struijk Wykorzystuje błąd w polu karnym Manchesteru City. Poza tym jednak jeszcze tylko jedna okazja, kiedy tam minęła futbolówka o kilka centymetrów. Dwie takie okazje, można powiedzieć, Leeds United. Zresztą jeśli spojrzymy sobie na statystyki z całego meczu, jeden strzał celny, dziewięć ogółem. Fatalna skuteczność Leeds i nie ma co się dziwić, że zespół Jesse'ego Marscha nie miał tutaj nic do powiedzenia, jeśli chodzi w ogóle o ten aspekt ofensywny, bo Manchester, mimo tego, że też występował w ich szeregach taki młokosik, osiemnastoletni Lewis na prawej obronie, radzili sobie bardzo, bardzo dobrze. Lewis zresztą zgarnął jeszcze w drugiej części żółtą kartkę, dlatego został zmieniony przez João Cancelo, ale sam debiut dla tego zawodnika, wychowanka szkółki właśnie The Citizens, bardzo, bardzo udany. Zresztą jeśli w ogóle spojrzymy sobie na ekipę City, mimo tego, że oni ściągają co roku wielkie nazwiska za wielkie pieniądze, to też trzeba zwrócić uwagę na to, że coraz częściej stawia się też na zawodników wychowanych właśnie w szkółce obywateli. Mamy Phila Fodena, mamy Cole'a Palmera, mamy teraz tego młodego Lewisa, także coraz większy mamy zakres tych zawodników, którzy mogą wejść z akademii do pierwszej ekipy Manchesteru City. Okej, no wydaje mi się, że to jest tyle. Także tak jak powiedziałem, Arsenal, City, Newcastle i Tottenham to jest na ten moment strefa Ligi Mistrzów, za to w strefie spadkowej bez zmian Wolverhampton, Nottingham i Southampton, choć tam już mamy przetasowania miejscami. I to chyba to, co mam Wam do przekazania. Jeśli to podsumowanie Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jestem też ciekawy tego, jakie Wy mieliście spotkanie Premier League, które Wam przypadło najbardziej do gustu właśnie w ten weekend. Moim zdaniem Arsenal kontra e, ekipa West Hamu to było najciekawsze spotkanie, takie, które oglądało się najmilej po prostu pod względem estetycznym. Swoją drogą, nie wspomniałem o tym jeszcze. Arsene Wenger pojawił się na stadionie Arsenalu po raz pierwszy od czasu, kiedy on odszedł z ekipy kanonierów w dwa tysiące osiemnastym roku. Okazało się to szczęśliwym przyjściem. Ja mam też nadzieję, że będzie szczęśliwy dla Was nowy rok. Być może jeszcze mi się uda zrobić jeden odcinek przed rozpoczęciem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Prawdopodobnie będzie to podsumowanie pierwszej części sezonu w lidze włoskiej. Ja za dzisiaj Wam jeszcze raz pięknie dziękuję. Trzymajcie się i cześć!